Ok, żeby użyć trybu głosowego w czacie G P T, wchodzimy na stronę chat G P T kropka com, zakładamy konto, logujemy się, a następnie w widoku głównym, czyli w tym, w czym mogę pomóc, klikamy na użyj trybu głosowego. Klikamy tą ikonkę. Ok, Google, powiedz mi, kto był trzecim prezydentem w U S A?
Trzecim prezydentem Stanów Zjednoczonych był Thomas Jefferson. Czy chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej na jego temat?
W jakim roku, y, prezydenturę miał?
Thomas Jefferson rozpoczął swoją prezydenturę w tysiąc osiemset pierwszym roku. Jest coś jeszcze, co cię interesuje?
Jak sztuczna inteligencja może pomóc niepełnosprawnym?
Sztuczna inteligencja może wspierać osoby niepełnosprawne na wiele sposobów, na przykład poprzez asystentów głosowych, aplikacje ułatwiające komunikację, czy też narzędzia wspomagające poruszanie się. Możliwości są naprawdę szerokie.
Dziękuję.
Nie ma za co. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało pytaj.